Czy Łódź przyciąga jak magnes? Kolejna kampania promująca miasto jako europejską stolicę kultury. A co na to sami łodzianie? Odpowiedź już za chwilę. Halszka Karolewska, witam Państwa. dwa tysiące szesnasty. W tym roku Łódź może być europejską stolicą kultury. Prestiż, pieniądze, sława. To brzmi jak marzenie. Na razie marzenie garstki zapaleńców. Były już spotkania, jest logo, ale jak na razie trudno mówić o ruchu społecznym na rzecz Łodzi jako europejskiej stolicy kultury. Dziś ruszyła akcja Łódź jak magnes. Cel to identyfikacja łodzian z projektem.
Logo akcji i informacje o Łodzi prezentowali latem tego roku łódzcy studenci w wielu miastach Europy. Tak pod koniec września relacjonowali swoją podróż, a jak jest w samej Łodzi?
Nie znam. Przykro mi, nie znam. Nie, nie znam.
Nie spotkałem się.
Jest to jakaś promocja generalnie na, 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 na całą Europę, prawda? Nie, nie tylko samego miasta, ale generalnie całego kraju.
I gdyby Państwo wiedzieli, co to za akcja, poparliby ją.
Na pewno, na sto procent.
Informacje na temat projektu można znaleźć na stronie w w w kropka lodz jak magnes kropka p l. Tam też można poprzeć akcję. Dlaczego? Bo to prestiż i pieniądze, przekonują organizatorzy.
Przede wszystkim zwrócenie uwagi, zwrócenie uwagi na miasto i bardzo i nieprzewidywalne możliwości, możliwości rozwoju.
Właśnie organizacje społeczne, działacze tych organizacji zaapelowali i my natychmiast angażujemy to także i w środki miejskie, żeby tego typu identyfikatory można rozpowszechnić na terenie całego miasta.
W wielu firmach i redakcjach, także w naszej siedzibie, są już magnesy z logo akcji. Można się po nie zgłaszać, a później przykleić na lodówkę lub najlepiej samochód. Na razie nie widać, by łodzianie żyli projektem. Ale jest duża szansa, by po dzisiejszym wieczorze to się zmieniło. O siedemnastej w pasażu Schillera organizatorzy akcji i wolontariusze zaczęli rozdawać łodzianom kilkadziesiąt tysięcy magnesów promujących Łódź jako europejską stolicę kultury.
Musimy zbierać siły, żeby, jak tutaj usłyszeliśmy, wszyscy, którzy mogą pomóc i którzy mogą to rozpropagować, są bardzo, bardzo cenni.
Z pasażu Schillera w miasto ruszy blisko stu wolontariuszy. Będą przekonywać łodzian, by zrobili ten mały gest.
Teraz to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.